Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy odcinek z nowej serii, która ma nazwę Celowanie przeciwko auto-aimowi i jest dzisiaj ze mną Szaku.
Siemaneczko, witam wszystkich.
I właśnie w tej serii będziemy grać y, sobie gierki y, na duo, tak jak w Master Killu i też y, kto będzie miał więcej killi, lecz ja będę tylko celował, a Szaku będzie tylko auto-aimował. I zobaczymy.
Czyli znowu wygram.
I zobaczymy wtedy, e, komu lepiej pójdzie.
Dobra, to co panda, zaczynamy, co?
E, ta, ja biorę Dynamike'a, bo Dynamike'iem wiem, że na pewno nie będę auto-aimował, bo jestem przyzwyczajony, że nim zawsze celuję. A jakieś takie Shelly El Primo to na blisko zawsze auto-aimuję i by było mi ciężko się jakby odzwyczaić, no nawet na tą chwilę.
No ja biorę Shelly. Chłop. Mogę cię pokierować jak chcesz, no dobra. Trzy gierki.
Okej. Ty możesz tylko auto-aimować.
Chyba się my do trzech punktów gramy, tak?
No.
Aha, właśnie, dobra, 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 dobra. Tak z przyzwyczajenia już zacząłem ten, dobra.
Ta, ten, że pro player tylko celuje, nie?
Tylko auto aim. Dobra, dobra. Czasami celuję.
Czasami.
Nice. A nie, to nie ty.
Okej.
Dobra, jego lejemy.
No, łatwo. Dobra, leży. Kozak. jeden zero dla mnie.
jeden zero. Kurczę, aha, to tak działa.
No.
No, ale co jest na zmianę, tak? Że raz ty masz auto aima, raz ja, raz ja, tak?
Nie, no jak chcesz, możemy się zmienić, ale myślałem, żeby yy, całe zrobić.
Aha, że ja cały czas. Dobra, okej, dobra, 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 tak.
No bo wiesz, jak ty będziesz celował, to trudno będzie odróżnić, bo widzą tylko jak ja gram, nie? A u mnie na gameplaye będzie, że cały czas ja celuję.
Dobra, okej, żaden problem. Żaden problem.
Kurde, ten Sandy.
Masz rację.
O, zabiłem go. Mamy, no.
Serio?
Mamy bota jak coś. Aha, ty nie żyjesz, okej.
Nie. Dobra, ja nie żyję. A ciężko jest. Ej, zabiłem, patrz.
Okay. Nice, dwa jeden.
Od strefy zginął. dwa jeden, ładnie, pięknie. Dobra. Ja za trzy sekundy jestem.
Jak bota cisnę, gościu.
dwa, jeden. Zbieramy.
Ale lipa.
Wow, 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 wow.
Nie, jak my to ugramy, to jesteśmy totalnymi koksami.
No to easy. Chłopie, chłopie, raz, raz, raz.
Trzeba tylko uważać, gdzie...
Nie, no dobra, padłem.
To niezłe raz, raz.
Zero szans.
Lipa.
Nie mieliśmy szans. Nie mieliśmy szans, no nie oszukujmy się, panda.
No, dwa jeden, nie?
Tak, ale drugie miejsce, jestem zadowolony. Puszki lecą do przodu.
Ja też. No, ze mną zawsze lecą do przodu.
No nie wiem, nie wiem. Nie powiedziałbym.
<laughs> Teraz w tym sezonie już ładnie zaczynam cisnąć. Co jest dzisiaj środa, a już mam szesnaście tysięcy sześćset, to już biłem osiemset puch od poniedziałku, więc ładnie, ładnie.
Łe. To, to co, po top jeden lecisz, tak?
Nie, no top jeden nie, ale chcę jakby wrócić do top dziesięć w tym sezonie. Myślę, że dalej y, nie dam rady dojść.
O kurde.
Yy,
Ej, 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 pięćset H P mam. Dobra, uciekam, bot się, bot się pojawia, tam Dynamike zaczyna się z nim walić.
Okej.
O, sorry, ale tutaj sąsiad się odpala.
Spoko.
O, już, już bota porobili. Nie, najgorzej.
Y, tutaj mam Leona jakiegoś.
Dobra, ja nie żyję.
Aha.
Bota porobili, kurde.
Okej, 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 okej.
Ajajaj. Dobra, będzie dobrze, ja wierzę w ciebie, panda, że to ugrasz.
Ej, czemu on się kręcił?
Znaczy, czekaj, czekaj, czekaj.
Prawie go zabiłem, lol.
Czemu ja ci kibicuję? Przecież to jest na punkty.
No wiesz, na punkty, ale zawsze lepiej mieć top dwa, nie?
Dobra, jestem.
Top dwa, top jeden jest git.
No racja. No ale jest dwa jeden, więc wiesz, jak to wygląda.
Jeszcze nic nie zabiliśmy, obydwoje. O nie!
No nie.
Wiedziałem. Jeszcze dostał z bomby, ale to, to za mało zadaje.
Dobra, to ja się chowam. I czekam na ciebie.
Ale ładnie nawet sobie wycelowałem. Nawet git. Eee, o kurde.
O, pięć, cztery.
Tu będzie ciężko. Wciul.
Aha, trzy tysiące mi zadał. Super. trzy i pół tysiąca, o tak o.
LOL. LOL.
Zabiłeś jednego.
Tak? Nie. Ten Dynamike.
Tak, zabiłeś, było, pisało.
Tak? Nie widziałem. Fuck, dwie sekundy.
Tak, zabiłeś, no jest trzy jeden. Ej, o damage'a nie dostał z tego zulta.
Musiał dostać.
Widziałeś to?
Nie.
Nie no, nie dostał.
No nie.
Ale lipa.
Kurde, czwarte.
Ale jeden punkt zdobyłeś. Jest trzy, trzy jeden, tak?
No.
Wiesz co, ja chyba zmienię brawlera.
Tak, trzy jeden. Okej, ja sobie zostanę przy Dynamike'u, albo w sumie yy, wezmę sobie Barleya, bo tutaj throwery są ogólnie spoko.
Ja zmienię. Mm-mm. Mm. Ja zmienię tutaj sobie na El Primo.
Dobra, to jest ostatnia gierka, chyba że będzie remis po niej.
Czemu by nie? Wiesz co, no jest trzy jeden, więc musiał zabić tak z trzy osoby, żeby było dobrze.
No, no.
Dobra, co lecimy?
Dobra, cyk. Biorę sobie skrzynię.
Okej.
Ja pójdę na tą na dole.
Piperka na tej mapie, o kurde, to będzie cię śmieszne troszkę.
Ale strzeli jest, więc w sumie ma tam jakąś ochronę.
No tak, tylko że jak będzie mniejsza strefa, no to ona leży.
No ale oni się nie nastawiają na taką strefę mniejszą.
No oni się nastawiają na piąte miejsce.
Dobra. Ja muszę się wycofać.
Kurde, ściągnęła cię.
No, nie spodziewałem się tego.
Ja, widziałeś to? Prawie bym go dobił.
Wow, prawie. Widziałem. Minimalnie zabrakło, ja za pięć sekund jestem.
O, tu jakiś kolcik fajny.
Ale w ogóle ci powiem,
Tu jakiś Dynamike jeszcze lepszy.
dużo ona ma zasięg.
Dwóch zabiłem.
Nie!
Pięć.
Nie no, pięć jeden. Gość, bez szans. Do zera.
Spoko, dasz radę.
<laughs> Znaczy do zera, do jednego punktu. Dobra, uciekam, uciekam.
No kurde, ciężko mi jest tylko...
O, pięknie, dawaj!
Tylko celować. Zabiłem.
Nie! Ty go zabiłeś jeszcze.
Kozak, sześć.
Dobra, ja znów wpadłem, wiesz co? Bez szans.
Okej, nice. Tą Piperkę jeszcze. Uff, ale bije. Nie, nie, nie.
Hmm. To było piąte miejsce.
Nie. Dobra, żyjesz.
No niestety. Oj!
Musisz uciec. Jesteś pomiędzy trzema teamami. Dawaj, przeżyjesz to. Szaku kozak.
Nie, dobra, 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 już mnie tutaj wzięli.
No nie, blisko było.
Ile ja przegrałem? pięć do jednego.
Pięć albo sześć, no coś takiego. Dobra, dawaj.
pięć albo sześć.
Teraz sobie już zagramy normalne duo, tak już.
Dawaj jeszcze raz, ale na odwrót. A nie chcesz spróbować?
Dobra, na odwrót.
Dawaj na odwrót zagramy. W sensie teraz ty auto-aima, a ja lecę.
Ale... Dobra, to ja biorę Shelly.
To ja sobie wezmę. Dobra. Wow, sześćset puszek. No, po tobie to się spodziewałem, że na nie to z jakiegoś tysiaka będziesz miał.
Miałem tysiąc.
No, miałeś.
No nie mogę co, co, co ten. Ja wbijam na rangę i w kolejnym sezonie wbijam coś innego. Wbiłem Shelly na, na tysiąc, osiem bit na tysiąc dwieście.
No dobrze, dobrze.
Ty chyba leżysz.
Zostawiłeś mnie, tak?
Dzięki za killa.
Dobra, jeden zero. Spoko.
Aha, bo ja muszę tylko autoaimować, okej.
No ja to zaraz... Haha, ty tak nie robiłeś.
<laughs> No nie, ale i tak zabiłem, <laughs> już mam dwa.
Dobra, dobra.
Teraz nie możemy sprawdzić, czy ty tylko celujesz.
Nie no, ja celuję.
Na spokojnie. Możesz, możesz mi zaufać.
Nie. Ale zabili Barleya. Kurde, ile oni mają.
Jak tu bota leję.
Nie! Zabiłem, ale umarłem. Y, tam jest Dynamike, co ma chyba z trzynaście.
No ja mam bota.
O, to oni.
Dobra.
<gasps> Co Szaku zrobił, lol.
Tak! Mamy to! A widzisz.
Ale kozak.
No i patrz, pierwsze miejsce mamy. Od razu jaka zmiana.
No ładnie, ładnie.
Najlepszy duo w Polsce, wiecie o co chodzi.
Dobra, dawaj jeszcze jedno, jeszcze takie dółko, bo no fajnie, fajnie poszło.
Jeszcze raz? Dobra, to lecimy. Po pierwsze miejsce.
Zrewanżowałem się i tak.
No racja, no wygrałeś, niestety. Niestety, niestety.
Mm, okej.
Dobra, tutaj bierzemy. Dobra, tutaj mamy Shelly. Kurde, sąsiad przegina.
Ha, nie mogę celować, dobra. Śmiałem celować. Kurde, to jest bez sensu, bo jak celuję, to bym sobie wycelował w nich, a jak autoaimuję, to leci w skrzynkę.
No, widzisz.
No ale dobra. No właśnie, nie mogę sprawdzać krzaków, to jest bez sensu.
Wow! Ej, no mnie zostawił.
Przecież to jest bardzo ciężki challenge.
Dobra, ja sobie postawię w miejscu.
Bo ja mogę tylko autoaimować, czyli nie mogę sobie sprawdzać krzaków, a ja zawsze sprawdzam krzaki.
No i, no i widzisz, jak ja się czułem? Znaczy, no ja nie sprawdzam zawsze, ale...
Dobra, ty i tak nie sprawdzasz. No właśnie. No patrz, ja autoaimuję, ona leci do ciebie, lol.
No bo ja mam ciebie od tego.
No patrz, jak ja mam sprawdzić, czy w tych krzakach ktoś jest? Patrz, jak to leci tam.
No nie sprawdzisz. Ej, dobra, oni są wszyscy na dole, wiesz? Można chyba iść tam do nich. O tutaj taki, taka Jessie.
No. No fajnie, bot mnie goni, kozak. Weźcie sobie go. Okej, nice, wzięli go. Ty trafiłeś coś?
Tak. Tylko, że jej się życie co chwilę generuje.
Okej, ona dednie.
A, jest!
No. Ten ból ucieknie, sto procent, wiedziałem. Okej, został on tylko. Aha.
Leży. A?
Ładnie, ładnie.
I kolejny win.
No.
Tak trzeba grać.
Gościu, tak to ja mogę grać.
No ale tak czy tak przegrałem tego Master Killa.
Dobra, jeszcze zapraszam was do klanu. Tutaj macie klan. Przyjmujemy teraz od czternastu trzysta, bo był reset sezonu. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii. Tak nie wiem. No ile, Szaku, myślisz, żeby łapek w górę zostawili?
Tysiąc łapek.
Tysiąc łapek, dobra. Tysiąc łapek i kolejny odcinek z tej serii wlatuje. Oczywiście subskrybujcie kanał Szaka, macie link w opisie. Mój kanał też subskrybujcie. Mieliśmy wbić sześćdziesiąt tysięcy do września, już to zrobiliście wcześniej, więc no nie wiem. Wbijmy sto tysięcy do końca roku, mam nadzieję, że się uda. Yy, no i co, tyle chyba na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć.